Jesteś naukowcem, który przez ostatnie kilka lat badał potencjał ludzkiego mózgu i budował maszynę zdolną przesyłać do umysłu dowolne ilości danych. Marzy ci się kariera prawnika? Proszę bardzo, na zawołanie masz do dyspozycji kompletny zasób wiedzy prawniczej. Chcesz szybko nauczyć się nowego języka? Wystarczy nałożyć niewielkie urządzenie łączące się bezpośrednio z mózgiem, przez które komputer prześle cały zbiór reguł i słownictwo. Zwykle podczas transferu informacji na parę minut tracisz przytomność, a potem przez kolejne kilka godzin jesteś zmęczony, ponieważ umysł musi przyswoić otrzymane dane. Teraz jednak nie będziesz ograniczał się do wiedzy związanej z pojedynczym zawodem. Zamierzasz skopiować do swojego mózgu elektroniczną bibliotekę, zawartość milionów książek, co uczyni cię najmądrzejszą osobą na świecie. Zakładasz na głowę urządzenie, uruchamiasz program, ale zapominasz o jednej istotnej rzeczy. Zanim twój umysł będzie w stanie wykorzystać jakiekolwiek informacje, musi je najpierw przetworzyć. Analiza i segregacja naszych doświadczeń z każdego dnia przeprowadzana jest podczas snu. Włączasz maszynę i natychmiast zapadasz w bezdenną czarną otchłań. Wspinasz się na niemożliwie wysoki szczyt. Nie pamiętasz, jak tu trafiłeś i jak długo idziesz pod górę. Jesteś natomiast pewien, że musisz dostać się na sam wierzchołek. Po drodze mijasz warstwę chmur. Ponad nimi błękitne niebo zastępuje czerni przestrzeni kosmicznej. Szczyt musi znajdować się wyżej niż Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Po raz pierwszy przyglądasz się powierzchni, po której się wspinasz i ze zdziwieniem stwierdzasz, że to nie skała, a książki. Dookoła wirują wzory chemiczne, wizerunki rozmaitych stworzeń, równania matematyczne i miliony innych rzeczy. W rozkojarzeniu rozluźniasz uchwyt, ale zamiast spaść, unosisz się w przestrzeń i wzlatujesz ku górze. Twoją uwagę przyciąga jasny odblask. Gdy jesteś już blisko źródła światła, coś zaczyna ciągnąć cię w dół. Spadasz z olbrzymią prędkością, po czym nagle się budzisz. Poniekąd smutny, że wymyka ci się taki piękny sen. Szybko jednak zapominasz, co się działo. Widząc dziwne błyski w ciemności, zdajesz sobie sprawę, że nadal masz zamknięte oczy. Ich otwarcie zdaje się wymagać tytanicznego wysiłku. Nie masz pojęcia, gdzie się znajdujesz. Mózg powoli dostarcza informacji o twoim otoczeniu. Musisz zrozumieć, o co tu chodzi. Pierwszym krokiem jest wstanie z łóżka, jednak z jakiegoś powodu nie możesz się ruszyć. Twoje mięśnie po prostu odmawiają posłuszeństwa. Nie jesteś w stanie nawet obrócić szyi. Trudno ci utrzymać otwarte oczy. Ciężkie powieki samoistnie opadają. Próbujesz wołać o pomoc, ale z gardła nie wydostaje się żaden dźwięk. Twoje struny głosowe nie działają, a poza tym mięśnie szczęki są zbyt słabe, abyś mógł otworzyć usta. Do pokoju wchodzi twoja przyjaciółka i zaczyna cię uspokajać. Wyjaśnia, że spałeś przez cały miesiąc, a oto co przez ten czas działo się z twoim mózgiem i resztą ciała.
Sen dzieli się na dwie główne fazy. Sen o wolnych ruchach gałek ocznych, angielski skrót NREM, czyli Non-Rapid Eye Movement, oraz szybkich ruchach gałek ocznych, REM, Rapid Eye Movement. NREM, inaczej sen wolnofalowy, to najgłębsza faza snu, która sama składa się z kilku stadiów. W jej trakcie świadoma część mózgu odpoczywa, spada jej aktywność. Uruchamia się natomiast podświadomość, która sortuje wszystko, co przytrafiło nam się od ostatniego snu. Następnie mózg powoli przechodzi do fazy REM, zwanej inaczej snem paradoksalnym. To wtedy wraz z szybkimi ruchami gałek ocznych najczęściej pojawiają się marzenia senne. Obie fazy trwają łącznie od 1,5 do 2 godzin, a ich cykl powtarza się kilkakrotnie podczas jednej nocy. Większość tego procesu zajmuje faza NREM, podczas gdy sen paradoksalny trwa zaledwie 15 do 30 minut. Gdy organizm odpowiednio się zregenerował, po fazie REM następuje wybudzenie, a gdy potrzebne jest więcej odpoczynku, wraca do snu wolnofalowego. W ciągu nocy u przeciętnej osoby taki cykl powtarza się 3-4 razy. Oznacza to, że przez ostatni miesiąc przechodziłeś przez ponad 350 stadiów sennych. W fazie REM następuje przetwarzanie zebranych przez podświadomość informacji, co człowiek odbiera w postaci marzeń sennych. Wiele osób sądzi, że sny nie mają większego znaczenia, niemniej jednak w tym szaleństwie jest metoda. Elementy marzeń sennych są z reguły w jakiś sposób powiązane z wydarzeniami oraz doznaniami, które przeżyliśmy w ciągu minionego dnia. Gdy przesłałeś do swojego umysłu zawartość milionów książek, twój mózg potrzebował znacznie więcej czasu, aby przetworzyć tak kolosalną ilość informacji. Pamiętasz wyłącznie niewielki skrawek całego snu, a świadoma część mózgu nie przyjmuje do wiadomości faktu, że minął miesiąc. Stało się tak, ponieważ podświadomość ukryła przed tobą większość procesu przetwarzania. Uchylono przed tobą zaledwie rąbka tajemnicy. Zapamiętałeś to jako wspinaczkę na górę ksiąg symbolizującą wiedzę. Była to ostatnia faza REM przed wybudzeniem, dlatego wciąż masz ją w pamięci. A rezultat eksperymentu? Cóż, stałeś się chodzącą encyklopedią, ale zapłaciłeś wysoką cenę za nieprzeniknioną erudycję. Leżysz w łóżku kompletnie bezsilny, niezdolny do działania. Przez pierwsze kilka dni snu nie następują żadne radykalne zmiany. W międzyczasie automatycznie produkowany jest hormon, który spowalnia metabolizm. No cóż, potrzeba skorzystania z toalety nie jest już tak paląca. Ponadto temperatura ciała nieco spada oraz następuje całkowite rozluźnienie mięśni. Przy braku jakiejkolwiek aktywności fizycznej włókna mięśniowe wiotczeją. Leżąc tak niczym śpiąca królewna, każdego dnia tracisz 1 do 5% masy mięśniowej.
Słabnie krążenie krwi, a zatem mięśnie nie otrzymują potrzebnych białek oraz węglowodanów i stopniowo się wyłączają. Po upływie miesiąca mają konsystencję galarety. Dotyczy to nie tylko kończyn, nie jesteś w stanie napiąć też mięśni twarzy, aby wyrazić jakikolwiek grymas i ledwo możesz otworzyć oczy. Po kilku dobach bezustannego snu dochodzi do głębokiego odwodnienia organizmu. Po tygodniu zanika spora część płynu zmagazynowanego w twoim ciele. W desperackiej próbie utrzymania podstawowych funkcji życiowych organizm pobiera wilgoć z tkanki skórnej oraz mięśniowej. W ramach oszczędzania energii i zużycia wody twoje ciało wychładza się coraz mocniej. Po 3 tygodniach jego temperatura jest niewiele wyższa od puszki coli w lodówce, a po miesiącu jesteś zimny jak bryła lodu. Z każdym dniem po organizmie niemrawo rozprowadzane jest coraz mniej witamin i składników odżywczych. Wyobraź sobie krwiobieg jako wielopasmową ruchliwą autostradę, na której każdy samochód wiezie jakiś ładunek istotny dla funkcjonowania organizmu. Stopniowo liczba pojazdów się zmniejsza, a ich prędkość spada. Po miesiącu droga jest niemalże pusta. Doszło do ustania procesów metabolicznych. Pracują jedynie serce oraz płuca i to kosztem pozostałych organów, których aktywność spadła do absolutnego minimum. Nerki niczego nie filtrują, ponieważ organizm nie przyjmuje płynów. Wątroba nie ma czego wytwarzać, przekształcać ani magazynować. Brak substancji odżywczych sprawił, że twoje kości stały się kruche jak szkło. Mózg zawsze ma priorytet, ale nawet on nie jest już odpowiednio odżywiany. Dzielnie przetwarza niewyobrażalne pokłady wiedzy, ale pogarsza się jego czas reakcji i zdolności analityczne. Prawie wszystkie dostępne zasoby organizmu kierowane są do mózgu, ale to wciąż za mało. Po przebudzeniu przez dłuższy czas nie pojmujesz, gdzie się znajdujesz, co się dzieje, a nawet kim jesteś. Dopiero po kilku sekundach uzmysławiasz sobie, że przed tobą gra włączony telewizor. Twoje serce ledwo bije, więc masz kilkukrotnie wolniejsze tempo niż u przeciętnego człowieka. Klatka piersiowa unosi się niezauważalnie przy każdym mizernym oddechu. Twoje ciało jest jak laptop na resztkach baterii. Nie popracujesz sobie na nim, co najwyżej wyświetli się komunikat o potrzebie podładowania. Gdyby twój mózg funkcjonował prawidłowo, twojej uwadze nie uszłaby ironia, że jesteś w tej chwili jednocześnie najmądrzejszym i najsłabszym człowiekiem na świecie. Na szczęście ten najczarniejszy scenariusz się nie ziścił, ponieważ opiekowała się tobą przyjaciółka. Codziennie karmiła cię przez sondę odżywczą mieszanką witaminową. Twoje ciało przykryte było specjalnym kocem elektrycznym. Wytwarzane przez niego impulsy sztucznie pobudzały pracę mięśni, które po miesiącu pozostają w nie najgorszym stanie. Oczywiście nawet pomimo tak wszechstronnej opieki nie budzisz się odprężony i wypoczęty. Wręcz przeciwnie. Przez kilka minut trudno ci zmusić mięśnie do posłuszeństwa, ale godzinę później w końcu udaje ci się zwlec z łóżka.
W kolejnych tygodniach powoli wracasz do formy, zaczynasz właściwie się odżywiać, wprowadzasz reżim treningowy, medytujesz oraz rozwiązujesz rozmaite zadania logiczne, aby rozluźnić umysł i przywrócić prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego. Nowa wiedza nie trafiła do ciebie natychmiast w całości. Przychodzi falami, każdego dnia coś nowego. Na przykład wczoraj nagle zdałeś sobie sprawę, że znasz każde dzieło literatury awangardowej, a dzisiaj znikąd zaczynasz pojmować najnowsze osiągnięcia w dziedzinie neurologii. Wyposażony w tę wiedzę rozpoczynasz badania nad snem. Tak spodobało ci się marzenie o wspinaczce na stos książek, że postanawiasz zbudować urządzenie do rejestrowania snów. Za pomocą napisanego przez siebie programu nagrane marzenia senne będzie można do woli odtwarzać na komputerze.